Szyjemy dobro dla WOŚP!
Tu. DobraTu.
Misiorożek. To jest miś, a to jest jego rożek. Muszę teraz zrobić mu uśmiech, wyszyć i fizycznie są tutaj wszystkie elementy. Jak zrobię uśmiech, to elementy wszystkie będą. Ma prawie złączone nóżki, dookoła trzeba wyszyć.
A ja tutaj szyję dinozaura. Podobno pimpuś. No bo tak, bo jak sobie wymyśliłam, że dinozaur, to jedyna nazwa, jaka mi przyszła do głowy, to jest dinozaur Pimpuś.
No i tak już od tej 9:00 szyję i szyję, a końca nie widać.
Księżyc, czarodziej. To będzie pan, księżyc miała być pani.
To jest kicia, kizia misia.
Szyjemy dobro dla WOŚP!
Sówka mądra główka. To jest taki pomysł, że tutaj ona będzie taka no inna, bo tutaj jeszcze na szyję uszy, oczy, a to będą takie kieszonki. Tutaj będzie oczywiście serduszko WOŚP-u. Koleżanka mi pomaga. I z napisem o...
Żółw Jurek. No bo nasz Jurek Owsiak. Dla Wielkiej Orkiestry szyjemy i dlatego dołączyliśmy szybki jak błyskawica, bo zazwyczaj żółwie są wolne, a chcieliśmy tutaj połączenie takiego zrobić, żeby do niego pasowało i jest
Polinka, siostra Polanki. Polanka obecnie została na Śląsku, dokładnie w miasteczku śląskim i jest licytowana też właśnie w akcji Nauczyciele szyją dla WOŚP.
Kwoka Makusia. Wszystkie będą wypchane i ją nawet będzie można dosiąść.
Tęcza nadziejka. Tęcza oznacza nadzieję na lepsze jutro. Ja myślę, że ta tęcza też komuś przyniesie.
Ja robię śląskiego beboka.
Bebok to jest taki pożera, taki straszek po prostu. Coś takiego, czego się dzieciaki bały. Nas rodzice straszyli bebokiem, że przyjdzie po ciebie bebok.
Biedroneczka, która przyleciała z białąckiej krainy. No właśnie ona jeszcze nie ma imienia, ale ja ją tak ją nazywam po prostu Biedronka, która zabierze cię do nieba. I tu będzie miała skrzydła, więc po prostu lecimy.
Szyjemy dobro dla WOŚP!
To jest motyl, piękne chwile. To jest motyl Zenon, inspirowany muzyką niską. Chwile są piękne jak motyle. Liczę na to, że mojego motyla, który był inspirowany sztuką niską, liczę na jakiegoś bogatego człowieka, który go wylicytuje.
Uwielbiam morze, to jest raz, a dwa, morze to przypływy i odpływy, a to morze jest morzem możliwości i ono tylko przyniesie samym dobrym morzem.
Ta gadzina, ona tutaj jest teraz na lewej stronie, ale ona ma tutaj takie fajne kolce, znaczy takie guziki ma.
No i taka o jest. I na razie jest na lewej stronie, oczy ma. No i będzie później z przodu będzie zielona, a brzuch będzie miała taki.
To jest kropek. Kropek, bo ma dużo kropek. I z przodu, i z tyłu zresztą. To może być dziewczynka, chłopczyk, bo ma też kwiatuszki i to wszystko jedno.
Szyję? Steve'a, wszyscy znają Steve'a, Minecraftowego.
Podstawowej i ja szyję żabę Żanetę. Tak. No i te ręce, które tam leczą, to właśnie należą do tej żaby.
Zrobiłam Pushina, kota szarego wielkiego. Z propozycji moich uczniów to wyniknęło.
To jest czułek. I chciałam powiedzieć, że przyjechałam z Sosnowca. Chciałam pozdrowić cały Sosnowiec z Szkoły Podstawowej 47.
Szyjemy dobro dla WOŚP!
Tak jest, dziękuję.
Kalej, a odmiana Kalei. Jedziemy do Kalei, ale miejscowość nazywa się Kalei.